Wykaż, że dla każdej liczby rzeczywistej a i każdej liczby rzeczywistej b prawdziwa jest taka nierówność. Zacznijmy od tego, że podniesiemy do kwadratu lewą stronę, to co mamy w nawiasie, czyli będzie licznik do kwadratu, czyli wzór skróconego mnożenia, zatem a kwadrat plus dwa a b plus b kwadrat podzielić przez cztery mniejsze równo od a kwadrat plus b kwadrat podzielić na dwa. Teraz pomnóżmy stronami przez ten mianownik, czyli pomnóżmy sobie stronami przez cztery, czyli znika ten mianownik, mamy a kwadrat plus dwa a b plus b kwadrat mniejsze równe od cztery razy a kwadrat plus b kwadrat na dwa. Czwórkę z dwójką skracamy, tutaj mamy, zostaje nam dwa, czyli mamy tak naprawdę po prawej stronie dwa a kwadrat plus dwa b kwadrat. I teraz przerzućmy wszystko z lewej strony na prawą stronę ze zmianą znaku. Co otrzymamy? Tutaj będzie zero, znak nierówności zostaje ten sam i będziemy mieli dwa a kwadrat, dodać dwa b kwadrat, minus a kwadrat, minus dwa a b, minus b kwadrat. I tutaj już zadanie robi się proste w tym momencie. dwa a kwadrat odjąć a kwadrat to jest a kwadrat. Tutaj sobie przypiszemy minus dwa a b i teraz dwa b kwadrat odjąć b kwadrat to jest po prostu b kwadrat. A takie coś powinniśmy kojarzyć ze wzorem skróconego mnożenia na a minus b do kwadratu. To jest wzór skróconego mnożenia. Czyli mamy, że zero jest mniejsze równe od a minus b do kwadratu, czyli a minus b do kwadratu jest większe równe od zera. Co kończy dowód, bo musimy wiedzieć, że dowolne wyrażenie rzeczywiste podniesione do kwadratu jest zawsze większe równe od zera. A ten wzorek jest też w tablicy maturalnej przy wzorach yy, skróconego mnożenia.